Hej, hej wszystkim, słuchajcie, dzisiaj Wam pokażę taki mały demontaż kolumny McPhersona z Astry H. Tutaj mam przygotowaną kolumnę. Ja ją będę, słuchajcie, rozbierał, muszę ją po prostu tutaj zdemontować, rozebrać naszą poduszkę, wyciągnąć łożysko, wyciągnąć łożysko i odzyskać po prostu sprężynę, bo będę tą sprężynę zakładał na nowy amortyzator. I tą całą kolumnę będę po prostu na, ona pójdzie sobie pewnie na złom. To jest kolumna, słuchajcie, z lewej strony koła, ona już taki ten amortyzator, on był taki, wydaje mi się, niepewny. Tak troszkę na czuję to robię, bo coś mi tam popukuje i, i nie bardzo widać, powiem Wam, co tam z tym się dzieje. Ja w tej chwili już poluzowałem sobie tą nakrętkę tutaj w środku, także pewnie będzie łatwiej, także za chwilę sobie nałożę tutaj ściągacze na sprężyny i będę to odkręcał. Także zobaczcie, w tej chwili spręży-, na sprężyny mam założone ściągacze z jednej i z drugiej strony. To słuchajcie, osadźcie sobie tak dosyć dobrze, na spokojnie, żeby ta, ta, te przylgnie były mniej więcej dobrze zamontowane, bo tutaj nie ma żartów, jak to wam sprężyna odbije, to może was po prostu <laughs> no, zrobić wielką, wielką krzywdę, połamać, i jak odbije wam w głowę czy coś, to, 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 to lepiej sobie nie wyobrażać, co, co to z tym się może stać. Także z tym naprawdę uważnie, ja to sobie zaraz będę odkręcał, także pokażę wam, jak ona będzie ściągnięta i, i za chwilkę jestem i, i sobie to na, na spokojnie obejrzymy. Ok, słuchajcie, przerobiliśmy kręcenia, tego nie, nie nagrywałem, bo po co, to jest moja, twoja, moja, twoja. Tuż nam się, zobaczcie, w tej, w tej chwili luźno wszystko obraca, także sobie po prostu odkręcę tutaj teraz tą z góry poduszkę. Odkręcę sobie śrubę i no i będziemy mogli sobie ściągnąć naszą sprężynę. Zobaczcie, i po bojach mamy odkręconą nakrętkę. Ja zrobiłem błąd, że próbowałem, słuchajcie, najpierw ściągnąć sprężynę, a dopiero potem ściągać tutaj te elementy zawieszenia. To jest błąd. To ściąga się normalnie na naprężonej sprężynie, bo wtedy możemy sobie spokojnie odkręcić tą śrubę u góry.
Przepraszam, nakrętkę. No bo jak tego nie zrobicie, no to będziecie mieli problem, słuchajcie, ze ściągnięciem tej, tej poduszki i tutaj naszego łożyska. Teraz nie wiem, czy to... No trochę, trochę tutaj taki luz jakby wyczuwalny jest. No ale zobaczymy, czy to jest przyczyna. O, to sobie wyciągniemy. Osłonkę wyciągamy. Odbój też wyciągamy. Ściągniemy naszą sprężynę. O, widzicie, sprężyna jest w tej chwili, w tej chwili ładnie o, o sobie zabezpieczona. Ułożymy na dole. No i przyniosę teraz sobie nowy amortyzator i będziemy go uzbrajać. Ok, zobaczcie, mamy nowy zestaw, mamy zabezpieczenia, mamy łożysko. No w sumie też takie kurcze luźne jest, więc nie wiem, czy to jest, czy to jest przyczyna tutaj. Ale wydaje mi się, że tak, powiem wam, że przyczyna jest prawdopodobnie o, to sobie nałożymy osłonkę. Myślę, że przyczyna jednak będzie tutaj w tym łożysku. Tak to na ładnie będę tutaj przechodził, także sobie wyciągam już nowego amorka i będziemy go uzbrajać.
Dobrze, nasza sprężynka siedzi, bo widzę, że nagrywanie włączone, a nie zauważyłem. Sobie prze, przerzucimy teraz tutaj tą osłonkę do góry, żeby nam to ładnie to wszystko o, zapięło się. O, w ten sposób. Tak, łożysko, cyk, słuchajcie, zakładamy. Mamy łożysko. Zakładamy sobie naszą podporę, czyli łożysko, odbój, wszystko mamy. Mamy sprężynę. Mamy sprężynę, możemy sobie to skręcać. O, cyk. W ten sposób. Trochę dam wyżej, żeby to było lepiej widać. Teraz sobie zablokujemy to kluczem. Spróbuję to załapać. Okay. Blokujemy sobie drugim kluczem. Nie wiem, czemu on nie chce wejść. Powiem Wam, zawsze są niespodzianki przy, przy montażu aut. No, jest inne wejście. Dobrze, muszę sobie wziąć po prostu imbusa, słuchajcie. Ok, jednak tutaj powiem Wam, że był imbusik, więc możemy skręcać to sobie. Nie wiem, czy dobrze wchwyciłem, bo mi to lekko idzie. Przełożę sobie tego McPhersona, słuchajcie, troszeczkę inaczej, żebym ja go dobrze widział. Tak to nie widzę, czy ja kręcę, czy zakręcam. Także zaraz wracam. Ok, zobaczcie, ja sobie tego McPhersona po prostu położyłem na płask, żeby go lepiej widzieć.
O, dobrze. Chwyciłem go sobie, teraz będziemy mogli sobie go po prostu dokręcać. Trochę taka, kurczę, yy, fikuśna pozycja, ale wydaje mi się, że tak będzie chyba najlepiej. No tak, po prostu śrubę mam za małą. Muszę zmienić klucz, słuchajcie. Ok, zobaczcie, mamy naszego McPhersona ogarniętego, mamy wymienioną poduszkę, mamy wymienioną łożysko. Sprężyna jest na swoim miejscu ładnie, w miejscu do tego odpowiednim, odpowiednim przewidzianym. To, co zrobię, tylko sobie dokręcę się tam śrubę tutaj w środku porządnie. No i praktycznie będzie cała kolumna do, gotowa do praktycznie zamontowania. No to nie wiem, czy wam pokazywał, bo już to pokazywałem. Także nie wiem, no, na ile udało mi się to nakręcić, bo to musiałem się namaderować tutaj z dopasowaniem i tak dalej. Nakręcić starą jedną śrubę, bo ta, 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 ta nowa od tego McPhersona była na, w innym rozmiarze, no i no, samo życie, także. Słuchajcie, jak wam się podobało te, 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 te moje filmidło, dajcie łapę do góry, zróbcie moją subskrypcję mojego kanału, to dużo, dużo dłużej trwało niż te tam kilkanaście minut, co jest na filmie. Także zróbcie suba, łapkę do góry, udostępniajcie i na razie hej.